Siemano, witam w kolejnym odcinku, no i dzisiaj musimy porozmawiać sobie oczywiście o V A C kropka net, no bo mamy tutaj aktualizację, w której zaczynają y, Valve już testować ten system, będzie to na limitowanej ilości meczy. No i co, spoko, no wiadomo, to jeszcze nie na wszystkich, to jeszcze muszą właśnie stestować, natomiast no jest to spoko krok, że w końcu coś z tym V A C-iem robią, nie? Bo tak czekamy, czekaliśmy, no i co? Zobaczymy, mam nadzieję, że te testy, no z jednej strony chciałbym, żeby jak najszybciej to weszło już do wszystkich yy, meczy i żeby to fajnie działało, natomiast z drugiej strony, no wiadomo, jak, yy, żeby to też dobrze działało, bo to jest bardzo ważne przy tym. Szybko SkinsMonkey, jak chcesz wymienić swoje skinki, można poszukać czegoś ładnego do pogrania. E, tutaj widzicie, nie wliczając cen naklejek, floatów do wartości skina, więc coś eleganckiego można znaleźć. Z kodem RAFIKOS masz do pięciu dolków przy pierwszej tutaj wymianie. I też z kodem RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, jak sobie tutaj użyjesz kodu. Przejrzymy sobie jeszcze statystyki, no i w sumie mamy wybicie w tym sierpniu troszkę w górę. Dalej otwarcia, no i tu też jest fajnie, bo mamy dwadzieścia siedem milionów, więc ile to jest? siedem milionów więcej niż jak patrzyliśmy ostatnio. Więc mamy no też tu znaczącą tą odbitkę, to może bardziej będziemy analizować e, po prostu jak pod koniec miesiąca, natomiast też spoczko. Dalej mamy wykresy, no i tu jest też no bardzo miło, Esportfire trzysta, no mamy tu wybitkę no bardzo znaczącą, tu praktycznie cały czas mamy wzrosty w górę i też na majorach nie wygląda to tragicznie, bo patrzcie, Paryż też odbił e, po tej Kopenhadze, jakkolwiek, lecimy dalej. O kurczę, Rio też? No okej. No wiadomo, to fajnie wygląda na, w perspektywie miesiąca, natomiast no i tak, tak ogólnie to jesteśmy bardzo nisko, nie? To jest na tej zasadzie. Antwerpik też z jakąś tam odbitką. No ogólnie po tej Kopenhadze no te majory troszkę się uwolniły, no jakieś tam te wzrosty się, się pojawiły. Mamy odwrócenie tej cały czas spadkowej tendencji, choć no zobaczymy, czy to tak e, na ile, że tak powiem, to potrwa. R M R-ki to tutaj, to, tego to już nie sprawdzamy, może jakieś inne. Okej, a te starsze, ale nie wiem, czy one po prostu akurat... A nie, dobra, ty. Okej, to tu też mamy ten, jakiś Bostonik. Dobra, no, na tej zasadzie to wygląda, więc ogólnie no w tych statystykach no lepiej niż ostatnio. Coś tam sobie powiedzmy w miarę w górę. Na pewno ten V A C, kiedy już zostanie wprowadzony, to da dużo, no i potem stricte aktualizacje, które dodają content do gierki, no bo to też jest bardzo ważne. Dobra, dzisiaj tyle, dzisiaj krótko. Trzymajcie się, papa. Pa.